Piękny poranek, witam z rana. Zaczęło się fajnie, mówię, wczoraj już dogadałem, wysłałem mechaników, bo chciałem kupić coś kobiecie 4x4 na zimę, żeby mi Krysi nie brała, a Cabrio oddać do warsztatu, bo drugiego sedana, tego czarnego, kupiła moja znajoma. No i mówię dzisiaj mojej, weź sobie Cabrio, my się sedanem zajedziemy do Łodzi po samochód, bo kupiłem w końcu, koniec końców, Jaguara X-Type'a 2004 rok, 2,5 V6 bez gazu, a dobrze bez gazu, bo sam sobie założę, 4x4 wersję w ładnych skórach. Wczoraj go chłopaki z Pabianic wzięli na podnośnik, posprawdzali go, wszystko jest ładnie, wszystko jest ok. No tam klocki są z tyłu do wymiany, nic nie puka, nie stuka, tylko przy tym krzyżaku guma jest jeszcze do wymiany i na misce olejowej jest małe upocenie. Prześwietlili go dobrze, mogę go brać. No ale dzisiaj kobieta wyjeżdżała, Cabrio, i została w bramie. Co się stało? Więc jechała, zagapiła się na mnie, wpierdoliła się tu w górę, ścięła wszystkie lampki, stanęła bokiem i na kole skręconym padł wahacz. O, proszę bardzo. Ładnie? Ech, normalnie go wyrwało. Wyrwało go z mocowania. To nie jest ani nigdzie pognite, więc to albo zmęczenie materiału, albo coś, albo faktycznie tak go przekrzywiła, bo na górę wjechała dosyć sporą. Tragedia. Masakra, kurwa. No i do Łodzi jadę. PKP o 11:30. Z drugiej strony, jak tak patrzę, to dobrze, że się w altankę nie wpierdoliła. No masakra, ludzie. Dlaczego? I potem jedziesz i kupujesz kobicie jeszcze Jaguara. A masz, rozpierdol następny. Oczywiście nie zrobiła tego specjalnie, więc nie ma się co wkurwiać, znaczy nie ma się co wkurwiać. No, w pierwszej chwili jak to zobaczyłem, jak tu wyszedłem, to już mówię, kurwa, zejdź mi z oczu. No ale w gruncie rzeczy, no specjalnie tego nie zrobiła przecież, nie? Ale kurwa, patrzy się przed siebie, kurwa. O Boże. Nic, spróbuję rozebrać to koło, żeby przygotować, żeby znajomy go zabrał. Na pewno mamy półośkę do zmiany. Półośkę skrzywiło, wyrwało ten wahacz. Wahacz dolny, zobaczymy. No i zaś koszta. Ale to nic, bo ja go tak na zimę chciałem robić, a że teraz Krysia wraca. Moi drodzy, Krysia, kurwa. Otóż, co jest fajne, a jednocześnie spierdolone, bo Teorii było mnóstwo. Co to się kurwa tam nie dzieje? Panewki, nie panewki, kurwa. Ech. No ja, że to ja chodziłem sobie, osłuchiwałem, sprawdzałem, kojarzyłem i mówię, to na popychacze brzmi. Wszyscy jak jeden mąż odpowiedzieli mi, nie no kurwa, tam są popychacze hydrauliczne, one się same ustawiają. Czy zawory cykają? Nie, wszystko się samo ustawia, reguluje. Dobrze. Minęło prawie 3 miesiące. Dawid ściągnął górę i dzwoni mi: Grzecho, popychacz hydrauliczny się skrzywił. I dochodzę do wniosków, że ja już po prostu będę za każdym razem wręcz nalegał na to, żeby ktoś sprawdził moją teorię, a nie, że mnie ktoś zbywa, bo nie bierze na poważnie czasami. Albo jak to mój jeszcze jeden mechanik znajomy powiedział, że jako osoba świeża w tym, mam troszeczkę bardziej świeże spojrzenie i biorę coś, co dla nich rutyniarzy może być po prostu czymś niemożliwym. Tak, na przykład w Saabie z tylnym światłem stopu zrobiłem i zniknęły usterki. Ech, no ale co? No zamówiłem już uszczelkę, podłowicę, popychacze. Wałek jest cały na szczęście. No i działamy, więc Krysia za niedługo wraca. XJ, X-Type będzie jako drugie 4x4. Cabrio będę sobie robił na zimę. I tyle. Szkoda, że kurwa dzisiaj, kiedy mam jeszcze tyle drogi przed sobą. Dobra, mocowanie wahacza górnego się w sumie złamało, wyrwało. Półośka wypadła z skrzyni, a już jest włożona. Ogólnie tydzień postoi, za tydzień mi go znajomy weźmie, porobi to wszystko, a potem do warsztatu i już się bawić nim przez zimę. Teraz Sebringiem albo rowerem kierunek Łódź. Przyszły nam dzisiaj kolejne paczki. Tutaj mamy wyciąg górny, wolno stojący. Co to kurwa ten jest? Ja już sam nie pamiętam, co ja kurwa zamawiam. W każdym razie gdzieś tu jeszcze stojak od firmy Rock, która się do mnie zresztą odezwała na maila i będę prawdopodobnie testował od nich ławkę. No a tam jest wczorajszy nabytek. 2,5 V6, tak jak mówiłem, dobrze przetrzepany. Jedyny mankament jest taki, że zegary się czasami resetują, opadają wskazówki, ale to już się dowiedziałem, że gdzieś coś jest, jakiś zimny lód w nich i trzeba go po prostu poszukać. Tak to wygląda. Kompletna seria. W środku zadbany.
Już dałem oczywiście uchwyt, bo kurwa Mondeo X-Type nie ma uchwytu na kubek, więc dałem czachę, którą miałem. No tak to baja. Co jest jeszcze ciekawe, te kierownice w tym Jaguarze ponoć tak były. Ja mówię, kurwa, wystrzelona. Ale co już pytam osobę, nie, one były tak chujowo montowane, nie? A, i nie działa multifunkcja z kierownicy, ale to już dam mojemu elektrykowi, niech się z tym po prostu pobawi. Pali na strzała, moc ma, jedzie ładnie, pachnie ładnie, zadbany. Motor, to może już będziemy tam, już wam poogrywam, bo już też tęsknię, żeby porobić coś z autem, więc coś wam poogrywam później, jak będziemy zmieniać oleje, płyny i tak dalej. Rdzy, jeżeli jest, to naprawdę jakieś z dołu tylko, bo blacha jest zdrowa. Progi pod plastikami są zdrowe. Jest konserwacja na dole zrobiona. Wydech jest z katami kompletny. No co, no jechałem z nim wczoraj z Łodzi. Wdzięczne autko. Co prawda to ma niecałe 200 koni, więc... Znaczy, więc na trasę jest ok. Jeżeli się sprawdzi u mojej kobiety, to dostanie gaz na przyszły rok i będzie sobie nim po prostu jeździła. Tylko oczywiście jak dostanie felgę na lato, no to musi być szerzej. Musi być szerzej. No i chromy aut, wiadomo, nie? Zobaczcie. Taki oto stojaczek na gryfy. A akurat mamy ich 5. To będzie 5. I jeszcze tu mamy stojaczek na obciążenia FI 30. No i brakuje nam jeszcze na FI 50, ale to z czasem. 3 dni do mojego startu, powrotu na pomost. A ja zamiast odpoczywać, to zapierdalam po nocach i robię siłownię, robię z samochodem światła. Ale patrzcie, już to ładnie wygląda, nie? Już jakieś talerze są. Tu jest jeszcze 200 kilo w bumperach. Tu też jest jakieś 300, 400 może. I nawet modlitewniczek jest. I taki wyciąg. Massive firma. Zwykły, bo zwykły, ale jest i dolny, i górny, nie? No i co? No i czekamy dalej na sprzęty. Ale to, co wam pokażę. Rok. No jaki to jest zajebisty stojak. Inne, co miałem, zawsze się bulały jakoś. Ten skurwysyn jest taki sztywny jak no. Ściemniłem wczoraj grill i felgi antracytowe zrobiłem i już auto lepiej wygląda, nie? No i ładna fioletowa ramka, bo kobieta lubi fiolet. Taki o. Złe to auto nie jest, wam powiem. Z tym, że muł straszny, bo... Znaczy muł, na pewno szybszy od Szczerbatka, no bo jednak tu jest 2,5 V6, niecałe 200 koni. Ale nie oszukujmy się, stały napęd 4x4, plus to, że w ogóle napęd na przód jeszcze dodatkowo też mu daje swoją wagę. No i archaiczna czterostopniowa skrzynia muli go. On fajnie, on jak wejdzie na obroty, to kurwa idzie, naprawdę. I te brzmienie tych silników super.
Ale żeby ruszyć z miejsca czy coś, no na mokrym wiadomo, fajnie, nie? Ale muł. Taka sama wersja, ten sam silnik, w manualu, w tył napędzie na suchym, zrobiłaby na pewno lepszą robotę. No ale to nie auto dla mnie, nie? Zdrowy posiłek oczywiście przed startem i nowy monsterek. Trzeba go stestować. Jaki tu jest burdel. Jaki tu jest burdel. Słuchajcie, na Instagramie mnie ludzie pytają odnośnie tego X-Type'a, żebym ja coś powiedział na temat tego, jakie jest jego użytkowanie, jakie są koszty eksploatacji i tak dalej. Natomiast ja mam pierwszy raz X-Type'a, ja nie wiem, ja tylko wiedziałem, na co zwrócić uwagę, szukając, dlatego ten został porządnie przetrzepany na podnośniku podczas jazdy. Wiedziałem, że trzeba sprawdzić blachę, wiedziałem, że trzeba sprawdzić podłogi, wiedziałem, w których miejscach. Z elektroniką to raczej nie ma problemów, chociaż mój ma zimne luty na zegarach. A tak to jest tak naprawdę Mondeo, także nie ma jakichś mega drogich części. No. Na co zwrócić uwagę? Na to, co w każdym aucie. Podłoga, blacha, wycieki. Turbiny tu nie ma, więc tak naprawdę silnik wolno ssący. Ten ma cały wydech z katami. Nie wiem, naprawdę. Czy go będę sprzedawał? Pewnie kiedyś tak. Natomiast na zimę musi jeździć, bo to jest 4x4. No. Dobrze, to ja się biorę za trening. W piecu jest napalony na tyle, że tu kurwa idzie zdechnąć. I będę wam wysyłał vloga. Treningu nie nagrywam, bo dzisiaj tylko taka mała rozgrzewka, natomiast w następnym materiale, prawdopodobnie będzie już to materiał wyjazdowy do Zalesia, poruszę temat hormonu, czyli tego oksytropinu, który teraz zacząłem też brać, bo niestety, znaczy to jest kurwa Polska, więc wszystko jest możliwe, pojawiają się podróbki. Pokażę wam, w jaki sposób odróżnić podróbkę od oryginału, żeby ktoś potem nie powiedział, że GH, który ja gdzieś tam powiedziałem, że jest ok, kurwa, że jest chujowe, żebyście potem nie mieli pretensji do mnie, jeżeli traficie na podróbę. Nara.